A więc cześć, witajcie ziomeczki, z tej strony TheKamos w kolejnym odcinku na moim kanale.
Dzisiaj
Zrobimy sobie 10 szybkich faktów o Frizie. Także bez zbędnego przedłużania lecimy. Fakt pierwszy, prawdziwe imię i nazwisko Friza to Karol Wiśniewski. Drugim faktem jest to, że Friz urodził się 13 lutego 1996 roku. To oznacza, że obchodzi dzisiaj swoje 24 urodziny. Z tego chciałem mu życzyć z całego serca oczywiście wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, dalszych sukcesów na YouTubie i czego sobie jeszcze tylko życzy. Trzecim faktem jest to, że na chwilę obecną Friz na swoim kanale uzbierał już prawie 3,5 miliona subskrypcji, a na Instagramie powoli zbliża się do 2 milionów obserwujących. Kolejnym faktem jest to, że dzień przed swoimi urodzinami, czyli 12 Friz i Vibro wypuścili własną nutkę, takie kolabo troszkę, no i nutka nazywa się Przejmujemy YouTube. Naprawdę moim zdaniem spoko nutka, także zachęcam was do obczajenia. Jego najpopularniejszym filmikiem na kanale jest Pomylisz się, wpadasz do basenu, który ma obecnie ponad 7 milionów wyświetleń. Na pewno zapytacie się, co Friz nagrywał, zanim stał się aż taki sławny. Nagrywał mobilną gierkę Pokémon Go, no dzięki której właśnie poznał Trąbę.
Free
Friz wraz ze swoją ekipą mają również sklep internetowy, gdzie sprzedają koszulki i różne rzeczy. Kolejnym faktem, o którym bardzo warto wspomnieć, jest to, że Friz ma również bardzo ładną dziewczynę, Weronikę, która również prowadzi swój kanał Verso.
So.
Dziewiątym faktem, o którym już w sumie trzeba wspomnieć, jest to, że Friz podjął się ważnego wyzwania, ważnego projektu, ponieważ postanowił wrzucać codziennie filmiki przez cały rok. Nie wiem, czy mu się uda, ale na razie ciśnie na najwyższej jakościowy film już prawie cały rok. Dziesiątym faktem jest to, że Friz jest naprawdę bardzo kozackim i zawziętym youtuberem. Niech dąży dalej tak jak robi, a naprawdę jeszcze więcej osiągnie, niech nie przestaje i to by było w sumie na tyle. A więc to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się spodobało, możecie napisać, kogo mam zrobić kolejnego, o kim ciekawostki będą kolejne i widzimy się oczywiście w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, na razie, cześć!